Żono, zobacz, jaki masz widok.
No tak, chciałeś mnie zabrać na jakieś wulkano, ale ja ci pokazuję wulkano z lądu.
Tam. To jest, to nie jest wulkano, to jest Stromboli.
Ale to jest nieistotne, chodzi o mnie o wulkan.
Wulkano jest tu.
Ale mnie chodzi, ta wulkano jest gdzieś tam dalej.
A Panarea jest tutaj, największa wyspa.
A tam jest wulkano, a tam jest Stromboli.
A tam jest, no, wulkano jest tam, to jest Panarea, tu są wyspy liparyjskie i tu jest Stromboli, wszystko tak.
Wszystko są wyspy. To wszystko są wyspy Liparyjskie.
Kobieto, czy ty widzisz ten statek tam?
Widzę, stoi jakoś pomału płynie, może znowuż gdzieś przypierniczył i wzywa pomocy. <laughs> Jak kiedyś my je płynęliśmy.
Pamiętasz, jak szliśmy na dno? No. <laughs> Tak, słuchajcie, szliśmy. Statek dalej płynie. Nie przydzwonił.
Ale on pomału płynie.
Pomału płynie. Nasz poszedł na dno. Ugrzęznęliśmy na tej wyspie tutaj. O, na Panarea. No i zobaczcie, jak tutaj u nas jest fajnie, ładnie. Elegancko.
Trochę ciepło, ale na szczęście już nie mamy wysokich temperatur. Takie dwadzieścia pięć stopni dzisiaj wieczorem to jest super.
A tak psioczyłaś, że wracasz na Sycylię.
Ja psioczyłam, ja nie psioczyłam.
No.
Znaczy tylko cebuli dużo kupiłam z Ducato.
No właśnie. Sama cebula na obiad teraz. No. I tak to jest na Sycylii. Tak to wygląda. Stromboli nie wybuchł.
Nie, tam byliśmy byli.
A wiesz, żono, że Stromboli wybucha cyklicznie co piętnaście minut.
No właśnie, posiedź sobie tu piętnaście minut, będziesz wiedział.
Z zegarkiem na ręku, uwierzcie mi, bo byłem na szczycie, wchodziłem w nocy od samego dołu do samej góry, aż do krateru. Byliśmy tam pierwsza, druga w nocy. E, chowaliśmy się też w bunkrze i on wybucha cyklicznie co piętnaście minut. E, bardzo fajnie to efektownie wygląda. Chociaż ostatnio był tam wypadek śmiertelny. Ponoć dziewczyna spadła e, do krateru. No i niestety źle się to skończyło. Ładne zdjęcie takie chciała zrobić.